Tam wciąż laska wygoda, wygoda, a tu bieda wszędzie. Ta ci tylko dokuco, dokuco, ta i po tym będzie. Tam kukiołki jadowe, siadowe, z czarnoskórki miodem. Tu się tylko posilać, posilać, musi solnym godem. Śpiewajcie, świdrojcie snu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie, świdrojcie snu, dzieciątku małemu.
Przywitała Państwa nasza kapela działająca przy Gminnym Ośrodku Kultury w Biłgoraju, Krążałka, tu pod przewodnictwem wspaniałego pana Jana, który tutaj z gminą Biłgoraj jest bardzo, bardzo związany i cieszymy się, że realizujemy zadania te właśnie kulturowe związane ze świętami. Zawsze tradycję tą zachowujemy i te elementy choinkowe, które dzieci w naszych szkołach realizują, i ten stół wigilijny, i zawsze chcemy jako gospodarz, chcemy kultywować tradycje naszych ojców, ale myśleć też w przyszłość i zrealizować zadania dla służące mieszkańcom, korzystując, wykorzystując środki zewnętrzne.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ponad dwa tysiące lat temu przyszedł na świat Jezus Chrystus, Syn Boży, oczekiwany Zbawiciel. Opowiada o tym Ewangelia Świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Sy- Syrii był Kwiryniusz.
Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, także bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. Oto słowo Pańskie.
Panie Wójcie, wszyscy kochani, którzy tutaj jesteście, Pan Wójt pięknie przywitał, ja już nie będę powtarzał. Dzisiaj podtrzymujemy tradycję, będziemy za chwilę dzielić się opłatkiem, tak jak uczyniliśmy to niedawno w swoim domach, w rodzinie, wśród najbliższych. Gmina też stanowi rodzinę. Każda społeczność, to można powiedzieć, jest jako rodzina. W rodzinie każdy powinien kierować się pewnymi zasadami. Na pierwszym miejscu powinna być miłość. Takie spotkania jak dzisiaj, gdy wspominamy narodzenie Pana Jezusa, to przypominamy sobie o tym, co najważniejsze powinno być w sercu każdego z nas, czyli o miłości. Chrystus jest miłością, tą miłość zobowiązał nas w sercu, abyśmy przekazywali ją dalej. Co prawda łatwiej jest podzielić się opłatkiem, niż dzielić się miłością na co dzień, bo takie jest życie. Dlatego też w Wigilię i w czasie Świąt Bożego Narodzenia ci, którzy nie uznają Chrystusa za swojego Pana i Zbawiciela, też dzielą się opłatkiem.
Nasze dzielenie się opłatkiem ma nam po prostu przypominać, że ta miłość powinna być nie tylko w dzisiejszym, nie tylko w czasie Świąt Bożego Narodzenia, trwającej oktawie Bożego Narodzenia, ale i każdego dnia. Tradycja jest piękna, ale tradycja nam ma tylko co roku przypomnieć o tym, co najważniejsze. I dlatego życzę Wam wszystkim i panu wójtowi, wszystkim pracownikom gminy, tym, którzy z gminą współpracują, i zespołowi Krążałka, pracownikom także telewizji kablowej, wszystkich tutaj, wszystkim Wam tutaj obecnym, Waszym rodzinom, aby pamiętać o tym najcenniejszym darze, o miłości, aby miłość dawała siłę do przezwyciężania trudności, aby wlewała w serca nadzieję, jeżeli przyjdą jakieś przeciwności życiowe. Niech Jezus Chrystus opromienia Was, a także i Wasze rodziny, to wszystko, co macie w planach, swoimi łaskami i darami, bo z Nim wszelkie plany udadzą się zrealizować. Niech Chrystus dopomaga, aby to te plany były z miłością realizowane i w Waszej pracy tutaj w gminie na ten cały nadchodzący rok i w rodzinach, aby też tych łask nigdy nie brakowało. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. O te dary i łaski teraz wspólnie pomódlmy się, aby Bóg też wspierał tych, którzy są samotni, chorzy, którzy zostali opuszczeni przez najbliższych, aby znaleźli ciepło w swoim sercu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo Polski, módl się za nami. Kochani, przepraszam, że dzisiaj nie będę mógł dzielić się z wami opłatkiem, tylko tak słownie, dlatego że muszę jechać na pogrzeb. Zmarła nasza najstarsza parafianka. Minęło jej sto jeden lat i, no i dzisiaj jest pogrzeb, także duchowo się będę z wami łączył, ale w modlitwie zawsze będę pamiętał.
Dziękuję serdecznie księżom za tutaj poprowadzenie części duchowej, religijnej. A ja jeszcze przed podzieleniem się opłatkiem chciałbym życzyć wszystkim Państwu, by ten rok był rokiem dobroci, zdrowia, pokoju w Waszych rodzinach, w sąsiedztwie, miejscowościach, a przez to i gminy, by życzliwość towarzyszyła dnia codziennego, by zadania, które się sobie dzisiaj podjęli, były zrealizowane, by spełniły się nasze marzenia. Wszystkiego dobrego dla Państwa.
Śpi, śpi, maleńki, śpi, śpi najpiękniej, śpi, śpi jak dzieci, blisko matki bezpieczniej. Wszystkie ptaki się budzą ze snu, wszystkie drzewa otrząsną ze śniegu, żeby Bogu małemu zaśpiewać, zaśpiewać, zaśpiewać od serca. Śpi, śpi maleńki, śpi, śpi najpiękniej, śpi, śpi jak dzieci, blisko matki bezpiecznie. To otworzy czerwone dzwony, swoje dłonie wyciągnie do nieba, temu łatwiej już zamknie się żyć i śpiewać, i śpiewać od serca. Śpi, śpi maleńki, śpi, śpi najpiękniej, śpi, śpi jak dzieci, blisko matki. Śpi, śpi maleńki, śpi, śpi najpiękniej, śpi, śpi jak dzieci, blisko matki bezpiecznie.